Witajcie w nowym roku, moi drodzy, tu Tia Tajmana, a to jest podcast Secret Potentials. Bardzo chciałam Wam sprawić jakiś prezent z okazji rozpoczęcia tego nowego roku, który, jak słyszałam, ma być zwieńczeniem wszelkich wysiłków i zmian, jakie zaszły w nas samych właśnie w roku poprzednim. I ma być to taka nagroda za wytrwałość. A więc życzę Wam i sobie, abyśmy zebrali plony naszej pracy z lekkością, radością i w przepływie obfitości. A żebyśmy tak sobie fajnie weszli właśnie w ten nowy 2024 rok, napisałam dla Was z tej okazji wspierającą modlitwę. I chcę tu podkreślić, że modlitwa jest, nazwijmy to, <laughs> czynnością bardzo personalną i może wyglądać różnie i zapewne wygląda różnie dla każdego z nas. Na przykład dla mnie w zależności od dnia i nastroju może to być albo cicha refleksja, bądź spacer. Zaliczam do tego również medytację, a czasem modlitwa może być po prostu wsłuchaniem się w swój oddech i pozostanie w chwili obecnej. A chciałabym też ustalić intencję na rok 2024, który właśnie się rozpoczął. Będzie to intencja dla nas wszystkich. I pragnę, abyśmy słyszeli i podążali za prowadzeniem głosu naszego serca i abyśmy z łatwością odczytywali te wskazówki. Nagranie będzie we wersji żeńskiej, więc po prostu zmień usłyszane słowa adekwatnie do siebie. A teraz już zapraszam Was do wspólnej, wspierającej modlitwy afirmacyjnej. Dziś pragnę pamiętać o tym, że jestem kochana, jestem wspierana, jestem zaopiekowana. Jestem wystarczająca taka, jaka jestem i jestem doskonała. Jestem tu i teraz. Ufam wszechświatu. Czuję, jak intuicja prowadzi mnie. Czuję się bezpieczna. Posiadam w sobie wewnętrzną moc. Teraz czuję w sobie odwagę i staję w pełni swojej wewnętrznej siły, którą mam w sobie. Stawiam się dziś do swojego życia i z pełną świadomością je kreuję. Skupiam swoją energię na sobie i swoim oddechu. Zasługuję na życie w obfitości i w pełni swoich potencjałów. Odpuszczam wszelkie oczekiwania. Wybieram spokój i ciekawość. Wybaczam sobie, że nie jestem tym, kim chciałabym się widzieć.
Jestem tu po to, aby doświadczać. Jestem wolna. I wszystko dzieje się dla mnie. Potrafię wyciągać wnioski z każdej sytuacji. Przyjmuję życie takim, jakie jest. Zauważam lekcję i naukę, jaka płynie z każdego doświadczenia. Czuję wsparcie wszechświata. Moi duchowi przewodnicy są przy mnie i są tu dla mnie. Zawsze mogę się zwrócić do nich o pomoc i prowadzenie. Aktywuję teraz w sobie mądrość moich przodków i ich wiedzę, która jest już we mnie. Teraz łączę się z tym, kim naprawdę jestem. Energia miłości prowadzi mnie w moim ludzkim doświadczeniu. Bezpiecznie jest być mną. Zauważam cuda wokół mnie i są one moją codziennością. Podążam za swoim sercem. Pozwalam, aby niewspierające myśli i przekonania opuściły teraz mój umysł i moją podświadomość. Uwalniam się od wszelkich blokad, które już nie służą mojemu najwyższemu dobru. Postanawiam w pełni ukazać swój potencjał. Życie w obfitości i przepływie przychodzi mi z lekkością. Jestem nierozerwalnie połączona z energią obfitości. Z odwagą i wiarą idę przez życie, które świadomie kreuję. Realizuję pragnienia mojej duszy z lekkością i radością. Każdy dzień przybliża mnie do mojego wymarzonego życia. Jestem warta życia w obfitości i dobrobycie. Czuję wyraźnie połączenie ze swoim wyższym celem duszy. Odpuszczam wszelki opór przed akceptacją, miłością, pokojem, obfitością, szczęściem i sukcesem. Doświadczam pełni zdrowia, bezpieczeństwa i miłości. Promieniuję spokojem. Sięgam z odwagą po swoje marzenia i realizuję je z lekkością. Nierozerwalnie łączę się z boskością w sobie. Ufam i pozwalam na rozwój. Zawsze wiem, co zrobić i jaki krok wykonać. Otwieram się na nowe i z zaufaniem podążam za głosem serca. Każdy wdech wypełnia mnie miłością, zaufaniem i harmonią, a każdy wydech uwalnia wszystko to, co już mi nie służy.
Dziękuję za moje życie i za wszystko to, co do mnie przychodzi. Odbieram wszystkie lekcje, jakie życie mi przynosi. Jestem zespolona z moim centrum, jestem źródłem wszystkiego. Budzę świadomość w każdej komórce mojego ciała. Jestem gotowa, aby doświadczać. Ustalam intencję, aby ten dzień przyniósł mi w darach wszystko to, co jest teraz dla mnie niezbędne do osiągnięcia pełni potencjału ukrytego w moim wnętrzu i tego, co jest zgodne z moim najwyższym dobrem.